Dzień dobry. Większość z Was polecała mi placuszki bananowe dla malutkiej. No więc dziś poza standardowym naleśnikiem... O! Do przerzucenia. Czy Wy też macie teflonowe dłonie? <laughs> Ja już jak tyle robię, to przerzucam rękami. To poza tym standardowym naleśnikiem dla Enzusia robię też placuszki bananowe dla małej. Może Enzusiowi zasmakuje. Zobaczymy. Placuszki bananowe już prawie gotowe. A tutaj będziemy robić jajka sadzone na szynce. Zobaczymy, czy wyjdą. To nie dla Ciebie, Laurka. Nie, nie, nie. No troszkę przyciągnęłam. No ale te trzy mogą być dla Laurki, tak mi się wydaje. Te, a te cztery no, dla dorosłego pewnie będą smaczne. I jajeczka zrobione. Co tu zrobić? O, chyba tak. No, jeden talerz gotowy. I oczywiście nie ma miękkiej gry. Trzeci talerz. Czyli mamy cztery różne śniadania.
I te małe lącki jedzą tego placuszka.